Hej, hej, tutaj Szymon, witam w kolejnym odcinku rosyjskich false friendów, czyli słów, które mają inne znaczenie niż nam się wydaje. Jeśli nie widzieliście poprzedniego filmu z tego cyklu, to link do niego teraz wyświetla się w rogu. I zaczniemy dzisiaj od słów, które nadesłaliście wy sami. Pamiętajcie, że możecie to zrobić nawet pod tym filmem w komentarzu. Piszcie śmiało, może po obejrzeniu tego filmu, żeby wiedzieć, jakie słowa już padły. Zapraszam. Słowo, które podesłał Roman, to sklep. Rzeczywiście jest takie słowo w języku rosyjskim. Brzmi jak polski sklep, ale znaczy krypta, czyli raczej mroczne klimaty. Jak powiedzieć słowo sklep po rosyjsku, pewnie większość z was wie, ale na wszelki wypadek powiem magazyn. Tak to właśnie robimy. Zwróćcie uwagę na akcent, który pada na koniec tego słowa, na ostatnią samogłoskę. A z kolei Marcin wysłał słowo krawać. Rzeczywiście może być to false friendem, bowiem według mnie kojarzy się to ze słowem krawat. Natomiast krawać to słowo jednak nie jest żadnym elementem ubioru, a meblem. Krawać oznacza łóżko. I zwróćcie uwagę na jeden ważny fakt. Słowo to jest w rodzaju żeńskim, czyli możemy na przykład powiedzieć udobna ja krawać, wygodne łóżko. Użyjemy formy żeńskiej. No to jeszcze użyjmy odpowiednika słowa krawat, będzie to po rosyjsku galstuk. Tak nazwiemy właśnie ten element ubioru. A więc zapamiętajcie słowo krawać, nie pomylcie go z żadnym innym, musicie po prostu uważać. A właśnie, jest takie słowo w języku rosyjskim uważać. Natomiast jeśli widzicie je w tym filmie, no to na pewno wiecie, że nie znaczy tego, co w języku polskim. Uważać znaczy po rosyjsku szanować. Na wypadek, gdyby ktoś może tego potrzebował, podam jeszcze słowo szanowny. Będzie to po rosyjsku uważajmy. Może się to przydać wtedy, gdybyśmy pisali jakiś oficjalny list do kogoś po rosyjsku. A gdybyśmy chcieli rzeczywiście kogoś przestrzec, powiedzieć, żeby uważał, wypadałoby użyć całego wyrażenia obrasiać wнимanie. Dosłownie zwracać uwagę i to słowo jest najlepszym odpowiednikiem polskiego uważać. I oczywiście, gdybyśmy chcieli to odmienić, to odmieniamy to pierwsze słowo, czyli czasownik. Ja obrasiаю wнимanie. Ty obrasiajesz wнимanie. To słowo wнимanie samo w sobie znaczy uwaga, czyli nie zmieniamy go już. Po podaniu wszystkich słów równie dobrze mógłbym powiedzieć do was zapomnijcie. No i moglibyście zastanowić się, o co mi chodzi. Czyżby chodziło mi o to, aby zapomnieć? Nie. Właśnie wręcz przeciwnie, w rosyjskim zapomnić oznacza zapamiętać. Jest to bardzo duży false friend i dziwię się sam sobie, że nie wpadłem na to w odcinku pierwszym. Jeszcze jako ciekawostkę dodam, że gdybyśmy usunęli ten przedrostek za, zostanie samo pomnić. I to samo byśmy zrobili wtedy w języku polskim. Zamiast zapamiętać mielibyśmy po prostu pamiętać. A jak zatem powiedzieć zapomnieć, gdybyśmy jednak chcieli użyć tego słowa? W rosyjskim zapomnieć to słowo zabyć. Czyli tak naprawdę moglibyśmy powiedzieć, że i to słowo jest false friendem, no bo przecież zabyć kojarzy się z polskim zabić. Więc weźmy teraz to słowo na górę. Zabyć znaczy zapomnieć, a gdybyśmy jednak <laughs> z jakiejś przyczyny chcieli powiedzieć słowo zabić, w rosyjskim będzie to słowo, które istnieje w języku polskim, ubić.
A skoro klimaty zrobiły się trochę mroczne, to możemy teraz przenieść się w jakieś bezpieczne miejsce i weźmy właśnie słowo bezpieczny. Gdybyście takie słowo zauważyli, musicie uważać, bowiem nie znaczy to tego, co w języku polskim. Bezpieczny po rosyjsku oznacza kogoś, to jest cecha charakteru, kogoś, kto jest taki beztroski, bezmyślny nawet, ktoś, kto w ogóle nie przejmuje się konsekwencjami. Czyli coś całkiem innego, w ogóle nie związane z bezpieczeństwem. Zwróćcie uwagę, że piszemy to używając litery S, nie mówimy bez, tylko bez, bezpieczny. A jak powiedzieć bezpieczny? Po rosyjsku będzie to bezopasny. I tam już jest litera Z. A co powiecie na słowo oddychać? Ono się już bodajże pojawiło w którymś z filmów, ale nie w tym o false friendach. Więc warto dorzucić go właśnie tutaj. Oddychać znaczy odpoczywać. A jak powiedzieć oddychać po rosyjsku? Będzie to słowo, które istnieje w języku polskim, czyli dyszać. Zwróćcie uwagę na to, że akcent pada na ostatnią samogłoskę, dyszać. Powiedzmy jeszcze o paru przymiotnikach. Co powiecie na słowo bystry? Dużo osób raczej je kojarzy, ono jest powszechne, ale nie znaczy to tego, co w języku polskim, bowiem w języku polskim bystry oznacza kogoś, kto jest sprytny, inteligentny. W rosyjskim nie ma to w ogóle związku z cechami charakteru, znaczy to szybki. I możemy to skojarzyć z takim związkiem w języku polskim bystra rzeka. Tak się mówi o tym, gdy woda płynie szybko w rzece. Wtedy właśnie używamy tego słowa. A gdybyśmy chcieli wspomnieć o tej cesze charakteru, o której wspomniałem wcześniej, powiemy raczej astraumny. To będzie taki właśnie bystry, sprytny. Kolejnym przymiotnikiem niech będzie nagly. Po polsku jest to związane właśnie z szybkością, coś jest nagłe, ale w rosyjskim nagly to nachalny, bezczelny, czyli nic, co związane z szybkością. Gdybyśmy jednak chcieli znaleźć odpowiednik polskiego słowa nagły, powiedzielibyśmy po rosyjsku wniezapny. Możemy też z tego słowa stworzyć przysłówek, powiedzieć nagle, wniezapna. Tam na końcu jest o, ale czytamy je jak a, ponieważ nie pada na nie akcent. Wniezapna, nagle. A teraz o takich przymiotnikach, które są związane z wyglądem zewnętrznym. I powiedzmy o słowie urodliwy. Po polsku kojarzy się to ze słowem urodziwy, czyli raczej ładny, a w rosyjskim wręcz przeciwnie. Urodliwy bowiem znaczy brzydki. I raczej nie znajdziemy dokładnego odpowiednika słowa urodziwy. Możemy po prostu powiedzieć piękny, czyli krasiwy. To słowo jest uniwersalne. A z kolei słowo gruby w języku polskim raczej negatywne określenie związane z człowiekiem, ale przecież nie musimy mówić tak o człowieku, możemy tak powiedzieć o jakimś przedmiocie. I wtedy mamy na myśli to, że ten ktoś lub to coś jest po prostu szerokie, duże, większe niż być może być powinno. W rosyjskim natomiast słowo gruby ma takie znaczenie jak grubiański, czyli ktoś, kto nie zachowuje się dobrze, ktoś, kto zachowuje się chamsko, czyli jest to cechą charakteru, ktoś grubiański, chamski, gruby. A to znaczenie, które my kojarzymy z języka polskiego, czyli właśnie gruby, to będzie raczej słowo tolsty.
Jeśli film wam się podoba, zostawcie jakąś ocenę, zostawcie coś po sobie, ale nie wyłączajcie jeszcze, zostańcie chwilę. Mam jeszcze parę słów. Może teraz czasowniki. Co wy na słowo rozkazywać? Po polsku rozkazywać, coś komuś kazać. W rosyjskim jednak rozkazywać oznacza opowiadać. Gdybyśmy chcieli komuś rozkazać, powiedzielibyśmy raczej prikazywać. A od tego słowa łatwo zrobić słowo rozkaz, czyli prikaz. Powiedzmy jeszcze o czasowniku zatrudnić. Po polsku zatrudnić to dać komuś pracę. W rosyjskim zatrudnić oznacza sprawić komuś jakiś kłopot, jakiś trud, dodać komuś trudów. A przyjąć kogoś do pracy, zatrudnić to po prostu priniać na robotu, czyli nie mają na to konkretnego słowa, używają do tego takiego wyrażenia. Na końcu powiedzmy o paru krótkich słówkach. Słowo mieć. Z czym wam się kojarzy? Jeśli kojarzy się z mieczem, to w porządku, bo mieć znaczy właśnie miecz. Ale niektórym może się skojarzyć ze słowem mecz, na przykład mecz piłkarski i to nie będzie to słowo. Gdybyśmy chcieli powiedzieć o meczu piłkarskim, będzie to mać, czyli raczej angielskie słowo napisane po rosyjsku, ale tak właśnie się mówi, to jest oficjalne słowo. Mam jeszcze jedno fajne krótkie słowo. Jest to dynia i oznacza to melon. Z kolei dynia właśnie to słowo tykwa. Tak właśnie się mówi na dynię w języku rosyjskim. A jako ostatnie słowo powiedzmy angielski. Po polsku angielski oczywiście oznacza język, natomiast w rosyjskim wzięło się to od słowa angiel, a więc oznacza dosłownie anielski. My Polacy możemy się pomylić. Jak zatem powiedzieć angielski w znaczeniu języka? To pochodzi od słowa Anglia, czyli anglijski. Tak to właśnie rozwiązali Rosjanie. Zapisujemy to w następujący sposób i jeszcze ciekawostka, jak powiedzieć, że mówimy w jakimś języku. Mówię to po rosyjsku ja говорю. Możemy też oczywiście pisać, uczyć się w tym języku, ale zostańmy na razie przy tym. I jak powiedzieć po angielsku? Bardzo podobnie, pa angielski. Czyli zobaczcie na końcówkę, nie ma tam tego J, ono zniknęło. To słowo kończy się teraz tylko na literę I. Pamiętajcie jeszcze o tym, aby między słowem pa a angielski dać ten łącznik, taką kreseczkę. A wy możecie teraz powiedzieć ja говорю по-русски, bo możecie już powiedzieć co nieco i chętnie to zobaczę. Jeśli macie coś do napisania, śmiało piszcie to w komentarzu, na pewno wezmę to pod uwagę. Jeśli macie jakieś false friendy, wspomnę o tym w kolejnym filmie, wspominając też osobę, która to wysłała. Zapraszam też do reszty filmów i do zobaczenia. Hej!